Na życiu trzeba się znać.
Ciemno? Jasno. Ciemno? O, jasno, jasno. Ciemno, o, jasno, ciemno. Szczepan!
Co, Irka?
Chodź tu! No wyjdź spod tego roweru, chodź tu!
No czekaj, tylko tę śrubkę jeszcze dokręcę.
Jeśli nie przyjdziesz natychmiast, to ja zacznę śpiewać, zobaczysz.
Irka, Irka, coś ode mnie sobie życzyłaś?
No, dobrze, że się stawił na moje wyzwanie.
Tu się okręcę.
Teraz bowiem weźmiesz udział w wielkopomnym doświadczeniu, a właściwie jako pierwszy będziesz świadkiem narodzin wielkiego odkrycia na skalę Układu Słonecznego.
Irena, ale nie będziesz śpiewać?
Jeszcze pan tobie tylko zabawa w głowie, no.
To nie będziesz?
Ja teraz nie mam czasu.
To mogę z uwagą oddać się twojemu doświadczeniu.
No, ręce za plecy, prosto siądź, no, wyprostuj się i już dobrze. Szczepan, otóż Rzym zauważyła dzisiaj rano pewną zależność, której odkrycie stanowić będzie znów o wyższości umysłu kobiecego nad męskim, a poza tym będzie służyć ludzkości i wiesz.
Czekaj, wydaje mi się, Irka, że jeżeli twój wykład będzie dłuższy, to ktoś w międzyczasie może to odkryć i to już nie